Wrażenia genialne. Na pewno przyjedziemy za rok.
Każdym rokiem chodzę, no już trzydzieści lat. Bez Finclubu nie byłam taka.
Uczymy, jak słuchać swoje ciało, jak dbać o swoje zdrowie.
Dla mnie Finclub to zdrowie mojej rodziny.
Finclub je cesta. Finclub je rodina a podpora.
Witam Was wszystkich, dziękuję za pracę, którą wkładacie do Finclubu. Dziękuję Wam za to i życzę dużo.
Uważam, że warto. Wszystkie produkty, które wypróbowałam, jestem zadowolona i naprawdę z czystym sumieniem proponuję, bo wszystkie działały tak, jak było opisane.